No siema. Nie wiem jak wy, ale zauważyłem taki dosyć częsty motyw, że płyty, które długo mi się wkręcają i które nie od początku mi się podobają, z czasem stają się moimi ulubionymi, a te, które podobają mi się już przy pierwszym odsłuchu i właśnie szybko trafiają do mojej głowy, potem szybko też z niej uciekają. No ale potrafię przywołać przynajmniej jeden przykład płyty, która zadziałała w zupełnie odwrotny sposób, czyli wkręciła mi się od początku i została ze mną na długo, aż do tej pory. I o tej płycie właśnie dzisiaj porozmawiamy. No i właśnie z tego powodu postanowiłem, że dzisiejszy odcinek zatytułujemy sobie Posłuchajmy odcinek czwarty. Fontaines D C Skinty Fia, czyli miłość od pierwszego słuchania. No ale dobra, zacznijmy sobie standardowo od kwestii informacyjnych na temat zespołu i na temat płyty. Fontainesi zostali założeni w roku dwa tysiące siedemnastym w Dublinie. Co warto zauważyć, to że na początku nazywali się The Fontaines, co miało być odniesieniem do kultowej już postaci z Ojca Chrzestnego, czyli Jimmy'ego Fontaine'a. Natomiast panowie dosyć szybko się zorientowali, że odwalili lipę, bo był już zespół o tej samej nazwie, pochodzący bodajże z Los Angeles, więc wtedy stwierdzili, że trochę tam zawariują sobie z nazwą. No i zmienili to na The Fontaines, spisane w trochę inny sposób i na końcu dodali D C, co miało oznaczyć Dublin City, czyli miasto, w którym zespół został założony i które jest bardzo istotne w kontekście twórczości zespołu, ale o tym sobie jeszcze pogadamy. Jeżeli chodzi o panów, którzy założyli zespół, to po kolei był to Grian Chatten, który śpiewa, jest odpowiedzialny za wokale i również w głównej mierze za teksty. Carlos O'Connell, który brzdąka na gitarce, Conor Carley również sobie brzdąka na gitarce, Tom Cole sobie wali w bębny, a Conor Deegan sobie szarpie na basiku. Cała płyta została nagrana w Londynie, a swoją premierę miała dwudziestego drugiego kwietnia dwudziestego drugiego roku i została wydana za pośrednictwem Partisan Records. Jeżeli chodzi o tytuł płyty, to nawiązuje on do starego irlandzkiego przekleństwa, bo Skinty Fia dosłownie można by tłumaczyć jako przekleństwo, potępienie jelenia i był to właśnie zwrot często używany, szczególnie dawniej w Irlandii, jako takie swoiste przekleństwo. Panowie poznali się ze sobą w szkole muzycznej w Dublinie i to, co ich na początku jakby ze sobą zgrało i połączyło, to nie była muzyka, tylko wspólna miłość do poezji. I chyba dosyć szybko panowie się zorientowali, że mają podobne podejście do właśnie słowa i do, i do świata samego w sobie.
I to była rzecz, która sprawiła, że stwierdzili, yy, dobra, kurde, nagramy coś w wierze, ale na szczęście na wierze się nie skończyło i dosyć szybko wydali pierwszą płytę długogrającą, którą był Dogrel. Zrobiła ona dużo szumu, szczególnie lokalnie, chociaż lokalnie mieli już dużo y, bazu wokół siebie wcześniej, bo już grając na showcase'owych festiwalach, posiadając tylko kilka singli, zrobili bardzo duży szum lokalnie, w Dublinie, ale też w Irlandii. I Dogrel był trochę potwierdzeniem tego szumu i tego, że naprawdę warto śledzić Fontainesów. No a w tym momencie, po trzech płytach długogrających, bo mieliśmy jeszcze A Hero's Death i właśnie Skinty Fia, no panowie są już zjawiskiem globalnym i pewnie z tego też tytułu w ogóle ich muzyka trafiła do mnie i mogę się nią teraz cieszyć. A, no i oczywiście, tak jak wspomniałem, Skinty Fia to trzecia płyta długogrająca w dorobku Fontainesów, co za tym idzie najnowsza płyta, natomiast y, najnowsza na moment, kiedy nagrywam ten film, dwudziestego ósmego sierpnia, będzie miała premierę czwarta płyta zespołu i będzie to Romance, w której koszulce w ogóle już tutaj y, przed wami siedzę. A to z tego tytułu, że byłem niedawno na koncercie Fontainesów y, i też zaopatrzyłem się właśnie w koszulinkę y, z nowej płytki, bo już teraz jestem praktycznie pewny, że to będzie świetna płyta, więc nie czuję zbytniego ryzyka ani presji w noszeniu tej koszulki jeszcze przed premierą. Jeżeli chodzi o styl muzyczny, którym praktycznie od początku zajmują się panowie, jest to post punk, chociaż teraz widać, że z czasem coraz bardziej sobie z nim eksperymentują. Natomiast jeżeli chodzi o Skinty Fia, to ja bym ją uznał za płytę stricte postpunkową, może z elementami jakiegoś takiego trochę gotyckiego sznytu. Trochę tam jest też na pewno takich kombinacji, może trochę w stronę bardziej eksperymentalną, ale mimo wszystko takim naprawdę solidnym, wyraźnym fundamentem pozostaje post punk. No i dobra, teraz opowiem wam, dlaczego w ogóle polecam wam płytę Skinty Fia i co sprawiło, że mnie aż tak bardzo się ona spodobała. Pamiętam, jak słuchałem tej płyty pierwszy raz, to było zaraz przy premierze i pamiętam, że wracałem wtedy rowerem z pracy i odpaliłem sobie y, pierwszy utwór, czyli Inagria Godio. Ten utwór zaczyna się bardzo niepokojąco i praktycznie cały jest oparty na takim repetytywnym bicie, który rozwija się w sposób właśnie taki narastający, zmierzający do pewnej kulminacji, ale jest to utwór dosyć prosty i już od początku wiedziałem, że to jest coś dla mnie, bo z tego utworu wręcz wylewają się emocje i te emocje na początku jeszcze nie do końca potrafiłem opisać, natomiast wiedziałem, że coś tam siedzi, jakiś potężny właśnie ładunek emocjonalny w głosie wokalisty i w samej kompozycji utworu. I wtedy już po tym pierwszym utworze wiedziałem, okej, dobra, mamy do czynienia z płytką, która, która mi siądzie.
I właśnie po odsłuchu całej płyty, kiedy jechałem tym rowerem do domu, no byłem już zafascynowany z tego względu, że rzeczywiście ta płyta ma w sobie to, czego ja w muzyce szukam, czyli tą emocjonalność i jakieś drugie dno, którego od razu chciałem poszukiwać. I tutaj też warto wspomnieć o takim cytacie, który jest przypisywany właśnie wokaliście. On kiedyś powiedział, że temat nie jest wart poruszania, jeżeli nie ma w nim dualizmu. Przy pierwszych odsłuchach tej płyty to, co zwróciło moją uwagę i to, co odkrywałem później, to ten dualizm. Polega on na tym, że z jednej strony mamy płytę, która po prostu świetnie się słucha na poziomie muzycznym i kompozycyjnym, czyli każda z kompozycji na tej płycie jest super przemyślana i świetnie się jej słucha jako muzyki samej w sobie, nawet nie znając kontekstów. Natomiast zagłębiając się w to, o czym dany utwór jest i jaki jest w ogóle kontekst powstania tej płyty i w jakich warunkach była ona nagrywana, w jakim momencie życia zespołu, w momencie, kiedy odkryjemy te wszystkie niuanse, odkrywamy właśnie drugie dno i można to uznać za taki właśnie dualizm, że z jednej strony ona trafi do osób, które nawet nie chcą się zagłębiać w te rzeczy, ale z drugiej strony jeszcze więcej zyska w oczach osób, które będą chciały trochę pogrzebać. Sam tytuł In Agria Godio oznacza na zawsze w naszej pamięci i to jest w ogóle super ciekawy kontekst, jeżeli chodzi o ten utwór. To In Agria Godio, czyli na zawsze w naszej pamięci, to mm, taka sentencja, która często była używana na nagrobkach w Irlandii i po prostu była to sentencja, która często pojawiała się pod imieniem, nazwiskiem, nie wiem, datą śmierci i tak dalej. Natomiast właśnie z tym utworem wiąże się konkretna historia a propos tego, że pewna rodzina irlandzka żyjąca w Wielkiej Brytanii chciała ten napis umieścić na grobie jednej z kobiet, która właśnie zmarła, natomiast brytyjski kościół nie wyraził na to zgody, bo jeżeli chodzi o stosunki Irlandii i Wielkiej Brytanii, no to są one bardzo skomplikowane i tutaj tematy takie jak I R A i tak dalej, no wchodzą nam w grę. Ja nie jestem specjalistą, więc nie będę wam tutaj opowiadał o polityce międzynarodowej pomiędzy właśnie Irlandią a Wielką Brytanią, ale skorzystam w tym miejscu z okazji, żeby polecić wam kanał Horses, który nagrał bardzo ciekawy odcinek właśnie na temat I R Y i tych stosunków bardzo ciężkich pomiędzy Wielką Brytanią a Irlandią. I tutaj wam wkleję też, jak ten film wygląda, miniaturkę i w opisie do tego odcinka też dam wam link do tego materiału, bo jest on świetny. W ogóle kanał Horses to jest mój ulubiony kanał na YouTubie w tym momencie i jeżeli nie podoba wam się moja twórczość, to obejrzyjcie sobie Horses, bo to jest zupełnie inny level. W ogóle Skinty Fia była pierwszą płytą od Fontainesów, którą poznałem i pozostaje moją ulubioną, mimo tego, że sprawdziłem też inne. Jest to płyta postpunkowa i w tym momencie mamy ogromny renesans postpunka, jest dużo zespołów, które podchodzą do niego z różnych stron. W ogóle jest to gatunek, do którego można się dobrać na sto różnych sposobów i to jest chyba w nim najfajniejsze. I mamy różne zespoły. No mamy Black Midi, który jest na przykład bardzo techniczny i podchodzi do tego postpunka w taki sposób bardzo jazzowy i eksperymentalny. Mamy zespoły takie jak, nie wiem, na przykład klasyczne, no, jakieś Gang of Four, The Smiths, Joy Division.
I to są zespoły, do których pewnie trochę nawiązują Fontainesi. I są to też zespoły, które wydaje mi się, że trochę bardziej do mnie trafiają. Takie stricte techniczne podejście trochę zabiera duszę moim zdaniem z tej muzyki, ale oczywiście to moje subiektywne zdanie. Możecie się z nim nie zgadzać. Natomiast właśnie y, Skinty Fia i Fontainesi ogólnie w swojej twórczości nawiązują raczej do klasyki gatunku, starając się miejscami zaeksperymentować, ale właśnie nie w sposób taki odzierający trochę z duszy techniczny, tylko eksperymentują z formą, uciekając czasami w inne gatunki. Jeżeli chodzi o kontekst samego Skinty Fia, bo tak, pierwsza płyta Dogrel była bardzo lokalna, skoncentrowana na Irlandii, Dublinie, życiu właśnie w tym mieście i na problemach, które wiążą się właśnie z tą całą spuścizną kulturową i polityczną miejsca, w którym panowie żyli. A Hero's Death to była druga płyta, która była nagrywana już w Stanach Zjednoczonych, po tym jak panowie wystrzelili na rynki zagraniczne, stali się trochę gwiazdami, nagrywali ją w zupełnie innym kraju, otoczeni zupełnie inną rzeczywistością i chyba nie do końca potrafili się w niej odnaleźć i z takiej perspektywy nagrywali y, tą drugą już swoją długogrającą płytę. Natomiast Skinty Fia można powiedzieć, że jest połączeniem. Ona była nagrywana w Londynie, czyli niedaleko ich rodzinnych stron, które w teorii powinny być im trochę bliższe i bardziej zrozumiałe. Natomiast no mimo wszystko jest nagrywana w kraju, który przez długi czas był swojego rodzaju takim opresorem dla Irlandii i z którym dużo problemów miejsca, w którym żyli, były, były związane po prostu. I jest to taka płyta, która z jednej strony właśnie miała być powrotem do takiej lokalnej, irlandzkiej, ich naturalnej mm, lokalizacji, a stała się trochę takim miejscem, w którym tak czy inaczej czuli się trochę odrzuceni, trochę obywatelami drugiej klasy. Była to też bardzo ciekawa perspektywa do tego, żeby nawiązać właśnie po raz kolejny do ich tożsamości. Ta płyta była też nagrywana w kontekstach takich jak Brexit, który niedawno miał miejsce, ta era popandemiczna, w której musieli się też odnaleźć i która też dała im trochę po tyłku. Skinty Fia była takim swoistym miksem, który miał z jednej strony uderzyć w ich dumę z ich pochodzenia irlandzkiego, a z drugiej strony trochę wstydu z tego, że wyemigrowali i ta płyta jest nagrywana właśnie z Wielkiej Brytanii i sami chyba nie do końca panowie wiedzieli, jak sobie z tym wszystkim poradzić. I te wszystkie problemy, rozterki są bardzo słyszalne na płycie, nawet na poziomie muzycznym, ale szczególnie na takim poziomie już stricte y, lirycznym, tekstowym. I tutaj taką idealną reprezentacją płyty Skinty Fia właśnie w kontekście tej rzeczywistości, w której panowie się znaleźli, jest utwór I Love You, który pewnie dużo osób, w tym ja, podczas pierwszych odsłuchów brało za taki dosyć klasyczny love song pisany do jakiejś konkretnej osoby. Natomiast w momencie, kiedy zagłębimy się w historię tego utworu, sprawdzimy dokładnie tekst yy, i sprawdzimy te wszystkie konteksty, które się kryją za konkretnymi wersami tego utworu, no to zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę jest to taka swoista oda do Irlandii która z jednej strony wskazuje na tęsknotę za tym krajem i jakieś, jakąś taką właśnie głęboką miłość do swojego pochodzenia. Natomiast z drugiej strony wskazuje też dużo rzeczy, które tam aktualnie nie grają i które są ciężkie z perspektywy osób, które właśnie utożsamiają się z tym krajem. Drugim utworem, który też zahacza o taki trochę patriotyczny, a trochę wstydliwy dualizm po raz kolejny, może być Roman Holiday, który odnosi się do narzeczonej wokalisty, czyli Griana Chattena, która jest Brytyjką, czyli no już samo jej pochodzenie pewnie jakiś dysonans w głowie tego Griana powodowało. Lekko podsumowując tą część, chciałbym, żebyście właśnie zrozumieli, że te konteksty, o których wspomniałem, możecie dalej eksplorować, bo tam jest naprawdę dużo yy, ukryte w tekstach i warto to zrobić. Natomiast jeżeli chcecie posłuchać po prostu dobrej, postpunkowej, emocjonalnej płyty, która wam się wkręci dosyć szybko, to ta płyta też nic więcej od was nie wymaga. Po prostu świetny materiał muzyczny, który funkcjonuje na kilku poziomach i z każdym kolejnym poziomem jej odkrywania staje się ten materiał coraz bardziej atrakcyjny dla słuchacza. Przynajmniej z mojej subiektywnej perspektywy. W ogóle Skinty Fia jest dla mnie też bardzo ważną płytą w kontekście tego, dlaczego ja w ogóle zacząłem nagrywać filmiki na YouTube'a związane z muzyką. A to dlatego, że mało brakło, a ta płyta by mnie ominęła, bo był moment, kiedy jakby moim głównym źródłem inspiracji do poszukiwań muzycznych i do sprawdzania nowych płyt był Anthony Fantano z kanału The Needle Drop i on totalnie ma problem z Fontainesami. Nie wiem, o co chodzi, po prostu podejrzewam, że z jego subiektywnej perspektywy nie jest to zbyt interesująca muzyka. Może być dużo osób, takich jak ja, które po prostu jest duże ryzyko, że prześlizgną się po twórczości Fontainesów albo w ogóle jej nie sprawdzą, bo ktoś po prostu nie zrobi przychylnej recenzji na YouTubie. I dlatego ja staram się nie krytykować żadnych płyt. No, Anthony Fantano na przykład Skinty Fia całkowicie pominął i nie zrobił recenzji tej płyty. Natomiast gdzieś tam chyba w jakimś podsumowaniu roku powiedział, że ta płyta totalnie mu się nie podobała. Ale zrecenzował tak całkowicie poprzednią płytę, czyli A Hero's Death, i ona dostała notę cztery na dziesięć. Totalnie niezasłużenie moim zdaniem, to jest świetna płyta. No, na podstawie moich własnych y, doświadczeń, w momencie kiedy komuś pokazuję płytę Skinty Fia i twórczość Fontainesów, to bardzo szybko się wkręcają i bardzo im się ta muzyka podoba, więc Anthony'ego traktowałbym tutaj jako po prostu wyjątek yy, wśród właśnie słuchaczy. To, że ta płyta mu się nie spodobała, to pewnie jest... Yy, nie wiem, nie wiem, z czym to może być związane. Rozumiem to, natomiast widzę duże ryzyko, że ktoś po prostu przez to nie sprawdzi tych płyt, a naprawdę warto. A, no i może ostatnia kwestia w tym segmencie. Tak jak wspomniałem, uczestniczyłem niedawno w koncercie Fontaines D C. Miało to miejsce w Poznaniu, w klubie Tama.
Say it to a fifty times and still the bastard won't.
A sam koncert miał miejsce dziewiętnastego czerwca i też bardzo polecam jakby formę live słuchania muzyki od Fontainesów, bo świetnie wypadają na żywo. Widziałem trochę zarzutów pod ich kątem z tego względu, że nie mieli zbyt dużo kontaktu z publiką, czyli wyszli na scenę, zagrali świetnie swoje utwory i z niej zeszli. Tak naprawdę niewiele się odezwali do, do publiki w trakcie swojego grania, ale też bez przesady, nie od tego są muzycy, żeby tutaj zabawiać publikę i mówić, że cześć Polska, kochamy was. To jakby nie jest też rzecz, której ja szukam. Jeżeli wy szukacie, no to odpuśćcie wtedy koncert Fontainesów. Oni po prostu wyszli na scenę, zajebiście zagrali swoje utwory. Widać było, że są w pełni oddani po prostu swojej muzyce i grają to z ogromnym uczuciem. I to mi wystarczyło, żeby stwierdzić, że ten koncert był bardzo dobry. Teraz przejdźmy do części, którą nazywam poradnikiem słuchania płyty, czyli postaram się wam powiedzieć, jak warto z płytą Skinty Fia obcować. I tak jak wspomniałem, to jest płyta uniwersalna i funkcjonuje na wielu poziomach, czyli jeżeli chcecie posłuchać fajnej muzyki po prostu siedząc sobie w salonie z kimś albo samemu, to ta muzyka spokojnie może grać w tle i będziecie się świetnie przy niej y, bawić, czy też zajmować tym, czym chcecie się zajmować. Ale, tak jak też wspominałem, mimo wszystko polecałbym się na niej skupić, bo odkrywając te kolejne konteksty, wchodzimy trochę głębiej w świat Fontainesów i tej płyty i myślę, że warto. Ta płyta wtedy tylko zyskuje kolejne warstwy i też w moim przypadku okazało się, że mogę ją polubić jeszcze bardziej niż przy takich właśnie powierzchownych odsłuchach. Więc jeżeli miałbym wam coś doradzić, to skupcie się na niej, ale jeżeli nie chcecie, to możecie jej słuchać tak naprawdę w każdych okolicznościach. Jako że jest to płyta dosyć żywa, to nada się i do słuchania w spokoju gdzieś tam wieczorem, samemu, ale też w towarzystwie, nada się do pójścia na spacer, nada się do, nie wiem, jazdy autem, jazdy rowerem, pójścia na siłownię nawet, bo jest dosyć dynamiczna, przynajmniej w swojej większości. Tak naprawdę jest to jedna z najbardziej uniwersalnych płyt, jakie tutaj pewnie będę omawiał, więc nie musicie się za bardzo przejmować jakimiś konkretnymi okolicznościami, które trzeba sobie zapewnić. Ja osobiście lubię jej słuchać na głośnikach, w swoim salonie, skupiając się na niej, ale też często odpalam ją w aucie i spisuje się równie dobrze. A, no jeżeli chodzi o teksty, polecam, może nie przy pierwszym odsłuchu. Pierwszy odsłuch poświęćcie po prostu na to, żeby sprawdzić, czy ta płyta w ogóle oscyluje w rejonach, które są dla was interesujące muzycznie i czy wam się podoba, tak na takim najpłytszym poziomie. Ale potem, jeżeli rzeczywiście ona gdzieś tam zagra w waszym środku, to polecam przynajmniej jeden odsłuch zrobić sobie taki, żeby gdzieś tam z tekstami sobie usiąść i, i sprawdzić, o czym panowie śpiewają, bo dosyć łatwo jest wyłapać konteksty, yy, którymi się tam zajmują, a właśnie na poziomie lirycznym ta płyta też bardzo dobrze stoi i warto przynajmniej raz poświęcić jej trochę większą uwagę w tym kontekście.
No i teraz część, którą nazywam skrótem dla zabieganych, czyli dla osób, które jeszcze nie oglądały wcześniej moich filmów. Jest to taki segment, w którym staram się sklasyfikować trzy najbardziej charakterystyczne utwory, które warto sprawdzić w pierwszej kolejności, ale tylko wtedy, jeżeli nie macie po prostu czasu, żeby całą płytę przesłuchać od razu w całości. Samo Skinty Fia nie jest zbyt długie, ono trwa około czterdzieści pięć minut z tego co pamiętam, więc jeżeli yy, macie tyle czasu, to sprawdźcie płytę w całości. Jeżeli nie, to te trzy utwory, o których teraz będę mówił, polecam jako pierwszy kontakt z płytą po to, żeby sprawdzić, czy to jest w ogóle muzyka dla was. I pierwszym utworem, który chciałbym wam polecić i jednocześnie był to pierwszy utwór, który spodobał się mnie najbardziej, będzie Skinty Fia, czyli utwór tytułowy, bo jest to dosyć y, oryginalny utwór, jak na tą płytę. Jest on tak w swojej strukturze dosyć elektroniczny, bym powiedział, bo opiera się na dosyć takim pędzącym, repetytywnym bicie na, granym na basie, który napędza jakby cały utwór i wydaje mi się, że jest to jeden z bardziej dynamicznych utworów na płycie, w który bardzo łatwo się wkręcić. Jest to utwór, który szybko wchodzi nam w głowę i mnie spodobał się już przy pierwszym odsłuchu i bardzo często potem do niego wracałem jako do jednego konkretnego utworu. Oprócz tego wokale Griana są tutaj też dosyć specyficzne, takie trochę niepokojące, takie ospale mówione, ale to dodaje tylko klimatu całej kompozycji, więc naprawdę szczerze wam ten utwór polecam na początek. Drugim utworem, który chciałbym polecić, jest utwór, o którym już dzisiaj wspominałem i jest to I Love You, czyli ten utwór, który na początku większość ludzi bierze za właśnie taką balladę o miłości, nazwijmy to. Natomiast y, odkrywając te głębsze konteksty, dochodzimy do wniosku, że jest to właśnie taka odezwa do Irlandii jako narodu i jako państwa. Jest to przepiękny utwór, którego no, moją ulubioną częścią jest ten moment, kiedy dochodzimy do tego swoistego refrenu, który jest bardzo szybko wręcz wykrzykiwany przez Griana i jest tam taki ładunek emocjonalny, że no, pamiętam, że przy niejednym odsłuchu potrafiła mi się zakręcić łezka wokół, bo jest to bardzo taka emocjonalna, ale też bezpośrednia odezwa krytykująca często to, co się właśnie w Irlandii dzieje i to, co do tej pory powoduje, że to państwo no, ma dużo problemów. I ostatnim utworem, który chciałem wam polecić, będzie Roman Holiday, też już o nim wspominałem. Jest to utwór, w którym Grian trochę stara się mm, rozprawić z kwestią tego, że jego narzeczona pochodzi z Wielkiej Brytanii, a jak wiemy, stosunki Irlandii i Wielkiej Brytanii są dosyć ciężkie. I też miał to być chyba w założeniu dosyć taki y, banalny love song, ale z tego co wiem, ten utwór bardzo lirycznie ewoluował w trakcie jego pisania, y, o czym sam Grian wspominał w jednym z wywiadów. Jeżeli chodzi o taki poziom muzyczny, to jest to utwór, który śmierdzi takim typowym postpunkiem, nie wiem, The Smiths, myślę, że mogą tutaj być jakimś tam punktem odniesienia, ale samo w sobie, sam w sobie muzycznie ten utwór jest świetny i też serdecznie go wam polecam, jako jeden z tych trzech, który warto sprawdzić już na samym początku, żeby zerknąć, czy ta płyta w ogóle wam odpowiada.
Przejdźmy sobie teraz do części, w której pokazuję Wam, jak wygląda płyta winylowa, którą posiadam. Okładka wygląda w ten sposób, czyli mamy tutaj tego jelenia, nawiązującego do samej nazwy płyty, tak jak wspominałem, Skinty Fia to potępienie jelenia, czyli jedno irlandzkich przekleństw. Jeżeli chodzi o rewers okładki, to mamy tutaj po prostu proste czerwone tło i złotymi literami wypisaną tracklistę płyty. Jeżeli chodzi o y, tą środkową część winyla, o wkładkę, to mamy tutaj zdjęcie zespołu w takim klimacie odpowiadającym okładce i całej y, szacie graficznej płyty. A z drugiej strony mamy teksty wszystkich utworów. I tak naprawdę jeżeli chodzi o oprawę graficzną całej płyty, to byłoby tyle. Nie wiem, czy były jakieś bardziej ekskluzywne, dopasione wydania. To jest dosyć basicowe, ale też powiem Wam szczerze, że chyba takie wydania najbardziej lubię. No i też jeżeli chodzi o samą płytę winylową, to pozwoliłem sobie kupić taką niestandardową, czerwoną wersję. Ogólnie jest dużo y, dyskusji na temat tego, czy kolorowe winyle nie brzmią przypadkiem gorzej, natomiast szczerze mówiąc mam to w pompie. Y, Ta płyta na czerwonym winylu po prostu prezentuje się świetnie i myślę, że też pięknie koresponduje z samą zawartością płyty i też z całą jej szatą graficzną, więc ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak ten winyl brzmi, często sobie go słucham, a na czerwonej płytce prezentuje się zajebiście. No i dobra, to już by było prawie wszystko. Teraz y, zakończenie, w którym też kilka ogłoszeń parafialnych. Y, I teraz tak, przede wszystkim y, przepraszam za moją nieregularną y, tendencję do nagrywania nowych filmów. O czym chciałbym wam powiedzieć, to to, że aktualnie już w ramach projektu Posłuchajmy regularnie nadaję do was z Akademickiego Radia Luz, do którego słuchania serdecznie zachęcam. I moje audycje autorskie mają miejsce w środy o godzinie dwudziestej pierwszej. dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga. W tym przedziale jestem dla was dostępny na falach Akademickiego Radia Luz. To od razu mogę wam powiedzieć, że czternastego sierpnia w środę będzie odcinek y, audycji Posłuchajmy poświęcony właśnie y, materiałowi Skinty Fia. Więc jeżeli chcielibyście posłuchać tej płyty na żywo razem ze mną, będącym w studiu Akademickiego Radia Luz, to zachęcam, żebyście wtedy właśnie włączyli o dwudziestej pierwszej w środę czternastego sierpnia radio i posłuchamy tej płyty wspólnie. Porozmawiamy też trochę o dodatkowych kontekstach związanych właśnie z tym albumem. No i też będę dla was dostępny, jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo komentarze, no to wchodźcie na radioluz kropka pl ukośnik czat, albo po prostu na radioluz kropka pl i u góry na barze będziecie mieli y, też odnośnik do czatu. I w trakcie audycji możecie do mnie pisać na tym czacie. Ja zawsze mam go włączonego przed sobą w momencie, kiedy do was mówię w trakcie audycji, więc jeżeli chcecie wejść w jakieś takie interakcje live, to, to będzie w ogóle super okazja i serdecznie was zapraszam. Oprócz tego standardowo, jeżeli odcinek wam się podobał, zachęcam do zostawienia lajka. Jeżeli w ogóle interesują was treści, które tworzę, to zasubskrybujcie. Bardzo mnie cieszy, kiedy pojawiają się nowe subskrypcje.
Trochę ich już jest, co w ogóle jest dla mnie super zaskoczeniem. Oprócz tego standardowo zachęcam do śledzenia mojego Instagrama. W opisie będzie link do profilu, tutaj wam też wkleję nazwę mojego profilu na Instagramie. Ja tam często wrzucam informacje na temat właśnie tej serii Posłuchajmy, na temat moich audycji, ale też ogólnie jakieś muzyczne bzdety i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu zachęcam, żeby tam śledzić aktualności związane z moją działalnością. No i na dzisiaj to tyle. Ja wam wszystkim życzę wspaniałego weekendu. Mam nadzieję, że płyta Skinty Fia będzie wam w nim towarzyszyć. Jeżeli ją znaliście, to dajcie znać, czy podzielacie moje obserwacje. Jeżeli jej nie znaliście, a sprawdzicie, to dajcie znać, czy wam siadła, czy nie. Dzięki, miłego i narka.